Cześć, dzisiejszy live nagrywam bardzo spontanicznie. Natomiast temat, który poruszę, nie jest jakiś zupełnie taki wzięty nagle z sufitu, tylko on już chodził za mną od dawna, bo wywołała go pewna historia, którą zresztą za chwilę przytoczę, mianowicie poznanie pewnej dziewczyny. A temat bardzo istotny i najwyraźniej na ten moment nastąpił tak zwany według fizyki punkt krytyczny, czyli moment, w którym największą, najmniejszym nakładem energii osiągasz najlepsze rezultaty. I w tym kontekście mojej działalności, tego co teraz robię, to jest właśnie wyselekcjonowanie potrzebnych informacji w prosty, szybki sposób, ponieważ ja zazwyczaj do pewnych rzeczy mam mnóstwo różnych odniesień i wyselekcjonowanie stricte danych historii, konkretnych historii jest wyzwaniem, a teraz właśnie przyszło mi, po prostu selekcja informacji przyszła mi szybko. Nagrywam to wideo w pewnym poczuciu takiego spokoju i lekkości i pewności, że bez względu na to, co powiem, będzie to właściwe, bo, bo temat jest istotny. No a rezultat w tym kontekście to to, że to, co istotne, ten temat z mojego punktu widzenia, będzie po prostu w internecie. Jeżeli ktoś będzie chciał obejrzeć, to będzie mógł obejrzeć. I te, powiedzmy, walory tego stanu, punktu krytycznego można odnieść do swojej działalności, kiedy właśnie robisz coś w spokoju i uznajesz, że ma być to takie, jakie właśnie jest. No a temat życzliwości i ta historia, o której wspominałam, tak naprawdę dzisiaj zostało ono to w jakiś sposób przeze mnie wywołane, bo wrzuciłam posta z fragmentem książki Hawkinsa o tym, że życzliwość transformuje. No i teraz może niektórzy się zastanawiają w ogóle, jak to ma się na przykład do biznesu, a, a otóż w ogóle ta treść dzisiejsza <laughs> będzie bardzo adekwatna, ym, związana z biznesem. Historia polega na tym, że poznałam jakiś czas temu, kilka miesięcy temu dziewczynę, która była bardzo religijna, bardzo, to znaczy była praktykującą katoliczką, miała okazję powiedzieć o sobie kilka, kilka zdań, ja się temu przysłuchiwałam i tak gdy o niej mówiłam, Boże, gdy ona o sobie mówiła, to mój filtr wyłapał pewną rzecz. Ona bowiem powiedziała, że ona właśnie jest bardzo wierząca, praktykująca i pomimo tego czeka, ma taką pełną nadzieję w sobie, że Bóg da jej znak, ale to będzie takie spektakularne, to będzie takie coś, że ona po prostu tak, tak ją to chwyci i to będzie takie wow. I, i że ona właśnie czeka na taki moment takiego dużego znaku od niego. I dopiero ja po jakimś czasie, gdy tak w jakiś sposób wróciłam do, do tej rozmowy, gdy o niej sobie myślałam, przyszło mi do głowy, że właśnie umysł, to był taki mój klik, takie, takie nagle połączenie kropek, że umysł jest tak przyzwyczajony do myślenia w wielkiej skali i tak utożsamił się z tym, że duże rzeczy i takie spektakularne są tymi właściwymi i tymi najlepszymi, że totalnie zapomniał o ważności i istocie, istocie spraw małych. Nawet do tego stopnia, że przyszło to w kontekstach wiary, religii, gdzie po prostu czekamy na efekty wow i mam wrażenie, wtedy miałam takie wrażenie, że po prostu musimy mieć znowu misjonarza typu Jezus, który zacznie chodzić po ziemi, po wodzie i dopiero my wtedy zwrócimy na niego uwagę, on nam powie, zwróćcie uwagę na rzeczy proste, takie, które są.
Właśnie często przez nas już niezauważane. I to ma związek ze zdaniem, które kiedyś w jakiś sposób gdzieś wyszperałam. Było to zdanie Einsteina, który powiedział, że boskość tkwi w prostocie. I to właśnie jest ten, ten klucz, czyli rzeczy, które od zawsze istniały, które są dostępne od zaraz. My nie musimy chodzić na szkolenia, nie musimy kupować kursów, nie musimy czytać jakichś książek, nie musimy mieć wiedzy tajemnej, żeby na przykład właśnie z nich korzystać typu, typu życzliwość. I tutaj umysł może się buntować, no bo, no bo powie, no bo ale przecież moje działanie, mój plan działania, jakieś procesy, strategie, ja mam zaplanowany harmonogram, kalendarz i tak dalej. I owszem, działania są istotne, bo jakby nie było, żyjemy w świecie fizycznym i wszelkie mm, twórcze rzeczy, cuda, które są widoczne dla nas, one powstały wskutek naszego działania. Natomiast prawda jest taka, że inspiracja do tych działań była znacznie głębiej, bowiem istnieje jeszcze plan niewidoczny. I teraz ym, mówię tu o pewnym systemie, który jest dla nas niewidoczny, ale tak naprawdę kieruje naszymi działaniami. Mówi się tutaj o schematach, o wzorcach, mówiąc bardziej językiem fizyki, to są pola energii, yy, pewne atraktory, jak to mówi Hawkins. I daję tutaj taki pewien przykład metafory. Wyobraźcie sobie pociąg, który jedzie po szynach, ale wyobraźcie sobie, że te szyny są ukryte, my ich nie widzimy, widzimy tylko to, co na powierzchni, czyli pociąg. I siedzisz w tej, w tej głównej, w głównej kabinie, prowadzisz ten pociąg i z tej perspektywy, kiedy ty jesteś przy tej kierownicy, uważasz, że to ty kierujesz tym pociągiem, natomiast gdyby wziąć drona i z lotu ptaka popatrzeć na, na, na ciebie, na ten pociąg i na przykład wziąć ujęcie jednodniowe, tygodniowe, miesięczne, albo na przykład roczne, albo kilkuroczne, to się okaże, że działasz tak naprawdę według pewnych wzorców, pewnych schematów, według pewnych pól, pól energii. I Hawkins opowiada o tym, że właśnie są pewne schematy i wzorce, które nas osłabiają, a są też pewne, które nas wzmacniają. Dlatego mówi o tym właśnie, że to jest siła bądź moc. Te, które nas osłabiają, one powodują siłę, w sensie one są skorelowane z siłą, że coś, coś wymaga od nas jakiegoś natężenia. A te, które są ponadczasowe i działają zawsze, to one dają nam po prostu moc i one są akurat tymi takimi najgłębszymi, naj, najbardziej silnymi. I one są różne. On tutaj daje oczywiście rozpiskę na to, natomiast hmm, zresztą o, mam jeszcze jedną książkę. Zresztą ja Hawkinsa bardzo polecam dla tych umysłów, które są dosyć logiczne i które potrzebują jakiegoś matematycznego i fizycznego wytłumaczenia rzeczy nieuchwytnych. Hawkins zmarł nie tak dawno, bo w dwa tysiące dwunastym roku, a był właśnie doktorem nauk medycznych, nauczycielem duchowym, wykładowcą. Otworzył klinikę w Stanach Zjednoczonych, która była największą kliniką w jego, w jego czasie. Miał w pewnym momencie szesnaście sekretarek. Opisuje różne poziomy świadomości, tego, w jaki sposób On je doświadczył i jak, jak, czyli łączy tą kwestię duchowości z, z fizyką. A sukces jest dla Ciebie, tu jest dużo akurat o podejściu właśnie bardziej biznesowym. No i teraz do czego zmierzam? Otóż okazuje się, że najsilniejszym, jeżeli chcielibyśmy go nazwać, najsilniejszym atraktorem, czyli tym wzorcem, który działa w ukryciu, jest po prostu miłość bezwarunkowa. I o ile nasz umysł, jak słyszy miłość, to już coś rozumie, o tyle jak słyszy miłość bezwarunkowa, to zaczyna się gubić i nawet jeżeli pewną podejmuje wysi- wysiłek, no podejmuje chęci, czy też właśnie wysiłek, bo dla niego to wysiłek, żeby zrozumieć miłość bezwarunkową, pojąć ją, to bardzo szybko <laughs> się, że tak powiem, poddaje, kapituluje i wraca do starych wzorców, znajomych mu wzorców. I powiem szczerze, że to właściwie na tym polega, ponieważ on wie, czyli nasze ego wie, że w momencie, kiedy pojmie, co to jest miłość bezwarunkowa, to przestanie nami rządzić. I wtedy to my będziemy nim rządzić. Natomiast do tej pory to on tak naprawdę pociąga za, za sznurki do momentu, kiedy my nie pojmiemy sercem, czym jest miłość bezwarunkowa. I teraz, o ile to jest dosyć pojęcie faktycznie abstrakcyjne, to są sposoby na to, żeby je wdrożyć w rzeczywistość, no bo właśnie przecież o tym się mówi, że aspektem, w sensie o tej miłości, żeby wykorzystać ją w codzienności, to najsilniejsze pole, które daje Ci moc, gdzie nie, Ty się nie siłujesz, tylko masz moc. I tym moim klikiem takim ogromnym, którym, o którym też no, mówię przez różne te wideo na tropie i te z Tunezji, i to później, co było już w Polsce, to jest flow, bo flow okazuje się stanem naszym naturalnym, pewną strategią, którą można, każdy, każdy może wyczytać, znaleźć w książkach, czym jest flow. To jest to naturalna strategia do tego, żeby właśnie korzystać z tych silnych, z tych potężnych pól energii, które dają nam właśnie najlepsze rezultaty najmniejszym wydatkiem energii. I to jest między innymi wdrożenie w życie życzliwości. I dla przykładu, czyli wtedy w flow ty nie musisz pamiętać, żeby być życzliwym, to po prostu jesteś życzliwy. Nie musisz pamiętać, żeby być wdzięcznym, bo ty po prostu jesteś wdzięczny. Nie musisz myśleć o tym, żeby akceptować innych, bo ty po prostu akceptujesz siebie naturalnie i akceptujesz naturalnie innych. To mamy w sobie, dlatego właśnie to jest tak dla mnie fascynujący stan. I teraz akurat Hawkins podaje w swojej książce przykład biznesowy w postaci Walmartu, który jest jedną z największych, o ile nie największą siecią supermarketów w Stanach Zjednoczonych. I tam abstrahuję od tego, że całe, całe, cała w ogóle, to znaczy całość firmy jest przejawem wzorca, który przyjął właściciel, a to była właśnie życzliwość. Więc na przykład w jakiś sposób, że tam są mm, miejsca do mm, odpoczynku dla tych klientów, jakieś takie wszystkie aspekty, które są zwrócone na ludzi, którzy są w firmie, są w sklepie, to na przykład przejawem tego, że tam jest taki wzorzec istotny i to jest jako zasada działania firmy, jest to, że tam nie ma sprzedawców miesiąca, nie dostaje się nagrody za najlepszą sprzedaż, tylko dostaje nagrodę sprzedawca naj, No, sprzedawca czy też pracownik. Pracownik najbardziej życzliwy. Tak jest punkt uwagi skierowany właśnie na tę stronę. I teraz ym, zmierzam jeszcze do jednej rzeczy. Otóż y, fajnie jest o tym mówić, fajnie jest sobie to przypominać i gdzieś tam ja y, też o tym mówię, o tych prostych rzeczach, bo, bo właśnie umysł wchodzi w stare schematy, które nie idą zgodnie z mocnymi polami energii, tylko są skorelowane bardziej z brakiem i z lękiem, więc przypominanie sobie o tych rzeczach sprzyja temu, żeby coraz częściej na te szyny, żeby zmienić szynę na tą, żeby już bez naszej wiedzy prowadziła nas według tych mocnych pól energii. I do tego służy między innymi medytacja. Ona pozwala Ci się oddzielić od myślenia i zdecydować, jakim myśleniem teraz podążysz, jakimi wzorcami energii. I dlatego też jutro zapowiadam na jutro, na godzinę szóstą rano, krótką medytację wdzięczności, bo wdzięczność sama w sobie, no jak, jak będziemy mówić o życzliwości, to jest po prostu przejaw bycia w codzienności. Teraz chodzi o to, żeby jeszcze właśnie to było bardziej realne dla nas, ta zasada. Co to znaczy dla Ciebie? To już odpowiedź jest dla Was, dla osobista, do odpowiedzenia sobie tu w sercu, czym jest dla Ciebie życzliwość, jak ona się będzie przejawiała w ciągu dnia, po to, żeby faktycznie to pole energii za, wykorzystać w codzienności. Więc między innymi takim przejawem będzie po prostu umiejętność bycia wdzięcznym, po prostu bycie wdzięcznym. No i właśnie jutro zaczniemy sobie w ten sposób dzień, maksymalnie dziesięć minut, góra powiedzmy no tam dwanaście, z krótkim wstępem jeszcze odnośnie wdzięczności i to będzie po prostu jako podwalina pod życzliwość nawet, bo, bo wtedy łatwiej jest nam być życzliwym, kiedy jesteśmy wdzięczni, a wdzięczność i życzliwość jest związana z samymi nami, czyli jesteśmy, jeżeli jesteś życzliwy dla siebie, to i też łatwiej jest ci być życzliwym dla, dla innych. Jeżeli jesteś wyrozumiały dla siebie, łatwiej jest być wyrozumiałym dla innych, więc dlatego warto skupiać yy, najpierw uwagę na sobie, skierować do wewnątrz, bo i tak czy siak to przejdzie, przejdzie na zewnątrz. I to tyle, myślę, dzisiaj tym, tym tematem, który naprawdę już długo za mną chodził i cieszę się, że, że wybrzmiał, że tak naprawdę boskość tkwi w prostocie. Cześć.